Jesteśmy materialnymi spadkobiercami ruin niemieckiego Uniwersytetu i Politechniki we Wrocławiu, a duchowymi spadkobiercami kresowej kultury lwowskiej. To słowa wypowiedziane przez profesora Stanisława Kulczyńskiego, organizatora i pierwszego rektora Uniwersytetu i Politechniki we Wrocławiu. Padły te słowa w Auli Leopoldyńskiej 9 czerwca 1946 roku podczas historycznej inauguracji tych dwóch połączonych wówczas ze sobą uczelni. Jest w tych słowach oczywiście wiele prawdy, poza tym wpisują się one w taki, można powiedzieć, ogólnowrocławski, nieco sentymentalny nurt mówiący o tym, że w zasadzie cały Wrocław swoje korzenie ma we Lwowie. Jak było inaczej, jak było naprawdę? No niestety badania pokazują, że niekoniecznie. Ale w przypadku środowiska akademickiego rzeczywiście jest w tym wiele prawdy, bo jeżeli przeanalizujemy pierwsze składy osobowe, czy to uniwersytetu, czy politechniki, czy tych uczelni, które narodziły się z tychże właśnie dwóch uczelni, to rzeczywiście okazuje się, że lwowianie stanowili zdecydowaną większość. Poza tym stanowili bardzo zwarte, bardzo charakterystyczne, bardzo spójne środowisko akademickie. I mówiąc o tym, jak to środowisko przenosiło się tutaj do Wrocławia, profesor Waldemar Kożuszek, znawca dziejów wrocławskiej medycyny, znawca w ogóle dziejów nauki wrocławskiej, mówił tak. Prawdopodobnie był to największy transfer społeczności akademickiej w historii uniwersyteckiej Europy. Używając przenośni, bez tej transplantacji, kiedy jeden organizm został w całości zastąpiony drugim, rozwój naukowy w tym mieście po 1945 roku nie byłby możliwy. Mając to na uwadze, Rada Miejska Wrocławia już w styczniu tego roku podjęła decyzję, że rok 2020 będzie rokiem profesorów lwowskich, rokiem lwowskich uczonych, czyli tych, którzy stanowili trzon wrocławskiego środowiska akademickiego po wojnie. Rokiem tych, którzy to środowisko w znacznej mierze tworzyli. Nie możemy oczywiście zapominać też o tym, że Wrocławski Ośrodek Naukowy współtworzyli w tym czasie także uczeni związani z innymi ośrodkami naukowymi. Niewielki, ale jednak pewien procent stanowili uczeni związani z Wilnem, z Uniwersytetem Stefana Batorego. Byli też warszawiacy, byli też poznaniacy i to też dosyć znaczna grupa. Nie zmienia to faktu, że to właśnie profesorowie lwowscy na uniwersytecie stanowili blisko 70% kadry akademickiej, a na Politechnice w pierwszym okresie jej działalności ponad 80%.
To, że lwowscy uczeni przeniosą się do Wrocławia, wcale nie było takie oczywiste, bo wyobraźmy sobie wiosnę 1945 roku. Wielu uczonych zostaje zmuszonych do tego, żeby opuścić swój ukochany Lwów, żeby porzucić swoje pracownie, domy, muszą szukać dla siebie jakiegoś nowego miejsca. Wydaje się, że miastem najbardziej odpowiednim dla nich będzie Kraków, bo to właśnie Kraków wiosną 1945 roku był taką przystanią dla akademickich rozbitków z całej Polski. I co robią profesorowie lwowscy skupieni wokół osoby bardzo energicznego, takiego przywódczego botanika, profesora Stanisława Kulczyńskiego? Ci profesorowie wystosowali memoriał do władz Uniwersytetu Jagiellońskiego. Ten memoriał podpisało trzech uczonych. Właśnie profesor Stanisław Kulczyński, fizyk Stanisław Loria oraz chirurg dr Adam Gruca. Prosili w nim władze krakowskiej uczelni o stworzenie filii Uniwersytetu Lwowskiego, jakby samodzielnego, można powiedzieć, Uniwersytetu Lwowskiego przy Uniwersytecie Jagiellońskim. Co zrobił Kraków? Kraków powiedział, że przyjrzy się tej sprawie, ale potem. Niestety to potem nigdy już nie nastąpiło. Ciężko dzisiaj stwierdzić dlaczego, ale być może powodem było to, że lwowscy uczeni wspierani przez kadrę taką administracyjną, przez bibliotekarzy, ale też przez pracowników właśnie administracyjnych na przykład, czy po prostu pedli, byli bardzo zwartym środowiskiem naukowym, bardzo zwartym środowiskiem, nie chcieli być rozrzuceni gdzieś po całej Polsce, czy nawet po jednym mieście, ale po różnych uczelniach. Chcieli znaleźć takie miejsce, gdzie będą mogli osiąść w całości, krótko mówiąc, gdzie będą mogli prowadzić bez przeszkód rozpoczęte jeszcze we Lwowie badania, gdzie będą mogli kontynuować tradycje akademickie, te przeniesione z Lwowa. Kraków, skoro okazało się, że nie jest chętny, żeby ich przyjąć, ci profesorowie zaczęli szukać innego miejsca. Rozglądano się za między innymi Lublinem, patrzono w kierunku Torunia, patrzono w kierunku Gliwic, ale ostatecznie oczy lwowian zwróciły się w kierunku Wrocławia. W Krakowie nawet mówiło się, że Lwów zamyślał o zdobyczach. A dlatego? Dlaczego? Dlatego, że wiadomo było, że we Wrocławiu, w którym jeszcze wtedy, wiosną 1945 roku trwały bardzo ciężkie walki o miasto. Wiadomo było, że tam, na ziemiach zachodnich, w tym jednym z najważniejszych miast ziem zachodnich, muszą powstać wrocławskie uczelnie. Nie wiadomo było, czy to będzie uniwersytet, czy politechnika, może jakaś inna szkoła główna, w jakiej formule. Wiadomo było, że powstaną. I lwowianie zdecydowali, tak, pojedziemy tam. Wokół profesora Stanisława Kulczyńskiego zaczęła organizować się bardzo zwarta grupa. Potem, kiedy Bolesław Drobner został 14 kwietnia mianowany prezydentem, można powiedzieć, Wrocławia, udał się od razu do niego na rozmowę Stanisław Kulczyński.
Drobner z otwartymi ramionami przyjął Kulczyńskiego po tym, kiedy ten powiedział, że ma ludzi, którzy z chęcią wyjadą do Wrocławia i zajmą się organizacją wrocławskich uczelni. Drobner powiedział: ok, to wyjedziemy razem zaraz po tym, jak miasto skapituluje. Kulczyński z werwą, z energią przystąpił do organizacji swojej grupy. Ta grupa z czasem została nazwana grupą naukowo-kulturalną. Żeby jego działaniom nadać moc prawną, minister oświaty 20 kwietnia mianował go delegatem Ministerstwa Oświaty do spraw zabezpieczenia majątku i wyposażenia nie tylko wrocławskich uczelni, ale też wszystkich instytucji w ogóle naukowych, bibliotek, muzeów itd. Nie tylko na terenie Wrocławia, ale także poza nim. I już pod koniec kwietnia grupy operacyjne zarówno prezydenta Drobnera, jak i profesora Kulczyńskiego gotowe były do wyjazdu. Siedzieli na walizkach, gotowi byli wyjechać do Wrocławia. Brakowało tylko jednego. Miasta, w którym nie będzie trwała już wojna. Wrocław skapitulował 6 maja. Wieść o tym bardzo szybko dotarła do Krakowa, dlatego już 9 maja nad ranem z Krakowa wyruszyła czołówka grupy operacyjnej. Dotarła tutaj do Wrocławia 9 maja po południu. Pierwszym pracownikiem naukowym w powojennych dziejach wrocławskich uczelni miał zaszczyt być późniejszy profesor Antoni Knot, wieloletni dyrektor Biblioteki Uniwersyteckiej we Wrocławiu. To on razem z czołówką Kazimierza Kuligowskiego dotarł tutaj 9 maja. To właśnie ta czołówka około godziny 18 9 maja zawiesiła biało-czerwoną flagę i godło na swojej pierwszej kwaterze przy dzisiejszej ulicy Księcia Józefa Poniatowskiego 27. 10 maja do tej czołówki dotarła pozostała część grupy operacyjnej Drobnera, wśród nich 26-osobowa grupa naukowo-kulturalna. W większości złożona była z Lwowian, ale nie tylko. Byli tam i profesorowie, i pracownicy, i wykładowcy, adiunkci, asystenci, ale byli też po prostu studenci, przyszli studenci. To był zalążek Straży Akademickiej. W Krakowie został profesor Stanisław Loria, który w tym czasie organizował kolejną grupę chętną wyjechać do Wrocławia i taka grupa śmiałków wyjechała już pod koniec maja 1945 roku. Jak wyglądał ten Wrocław, do którego 9 i 10 maja przybyła grupa naukowo-kulturalna i grupy operacyjne pod wodzą prezydenta Drobnera? Było to miasto pełne gruzów, miasto zaminowane, miasto z pustymi ulicami, nieliczni mieszkańcy.
Niemieccy, którzy tu zostali, nie ewakuowali się wcześniej i siedzieli w piwnicach, ale za to jak u siebie w domu czuli się tutaj żołnierze Armii Czerwonej. Na ulicach było pełno zwłok, wszędzie cmentarzyki prowizoryczne, wojenne. Jak w takich warunkach zająć się budowaniem życia akademickiego? To było niezwykle trudne zadanie. Do tych grup operacyjnych, które dotarły do Wrocławia już w pierwszych w zasadzie godzinach po ich przyjeździe, dołączyli przedstawiciele dawnej Polonii Wrocławskiej, dołączyli też uczeni, którzy związani byli przed wojną głównie z ośrodkami warszawskimi, ale do Wrocławia trafili między innymi po upadku Powstania Warszawskiego i tutaj oblężenie Wrocławia przeżyli jako przymusowi polscy robotnicy. Wielu z nich zdecydowało, że zostaną, nie mają do czego wracać, Warszawa leży w gruzach, Wrocław też, ale mimo wszystko wierzyli, że tutaj we Wrocławiu jest nadzieja na stworzenie ośrodka akademickiego, dlatego postanowili zostać. Jak to miasto wyglądało, oddają słowa Zofii Gostomskiej-Zarzyckiej. Nie mogę ich tutaj nie przytoczyć. Miasto? Czy można było tak wtedy nazwać olbrzymi, 17 kilometrów wzdłuż, 8 kilometrów wszerz, rozciągający się obszar ruin, oświetlonych we dnie i w nocy pożarem, zanurzony w dymie, głuchy i jak się zdawało bezludny. W każdym razie był to Wrocław, a my wchodziliśmy tutaj na prawach gospodarzy po raz pierwszy od setek lat. Nie trzeba na to historyka, ażeby ten moment ocenić. Właśnie w takim mieście rozpoczął się bardzo trudny proces nie tylko budowania miasta, ale też budowania wrocławskich uczelni. I co charakterystyczne, co jest fenomenem wrocławskiego ośrodka akademickiego. I myślę, że też właśnie to przesądza o jego sile, o tym, że już w pierwszych powojennych miesiącach wrocławski ośrodek znalazł się w czołówce polskich ośrodków akademickich. Mianowicie to, że tutaj nic nie było na gotowe. To nie miasto stworzyło wrocławskie uczelnie. To nie miasto dało gotowe pracownie, gotowe biblioteki, gotowe laboratoria przybyszom. Oni sami musieli to wszystko zrobić. Wrocławskie uczelnie miały iście miastotwórczy charakter. Ci wszyscy, którzy tutaj przyjechali, nieważne, adiunkt, profesor, wykładowca, lektor, zwykły laborant, czy profesor zwyczajny, nadzwyczajny, który jeszcze we Lwowie uzyskał tytuł. Oni wszyscy musieli zakasać rękawy i wziąć się do roboty. Nie było czasu na myślenie o tym, czym się zajmowali jeszcze przed wojną. Nie mieli czasu na pisanie artykułów, na rozwiązywanie kolejnych zadań matematycznych. Trzeba było wstawiać okna, trzeba było naprawiać dachy, trzeba było zaprzyjaźnić się z młotkiem, kielnią, czasem pędzlem malarskim. Trzeba było sobie warsztat pracy dopiero zorganizować. Przecież tutaj większość budynków uczelnianych leżała w gruzach, szczególnie te w centrum miasta, czyli budynki uniwersyteckie. W nieco lepszym stanie były obiekty politechniki, obiekty klinik.
Ale mimo wszystko trzeba to było wszystko jako tako zabezpieczyć i uruchomić, przygotować dopiero do przyjazdu studentów i kolejnych osób. I rzeczywiście przez kolejne miesiące ta grupa pionierów wrocławskiej nauki cały czas rosła. Cały czas dochodzili kolejni. Był to chociażby efekt działań biura werbunkowego, które cały czas prężnie działało w Krakowie, ale też działała w pewien sposób taka propaganda prowadzona przez władze państwowe, mówiąca o tym, że tutaj we Wrocławiu powstaje bardzo silny ośrodek akademicki, że Wrocław jest miastem mlekiem i miodem płynącym i rzeczywiście wiele osób ulegało tej propagandzie, tutaj przyjeżdżali. Wielu uczonych też porzuciło czasami inne ośrodki akademickie, na przykład Lublin, czy Warszawę, czy właśnie Kraków, na rzecz Wrocławia. Wielu z tych uczonych związanych było wcześniej z uczelniami lwowskimi. Do podjęcia stosunkowo normalnej działalności wrocławskie uczelnie były gotowe już w zasadzie w listopadzie. Komu przypadł w udziale zaszczyt wygłoszenia pierwszego inauguracyjnego wykładu, tego wykładu, który miał inaugurować troszeczkę po cichu działalność Uniwersytetu i Politechniki. Oczywiście musiał to być jeden z uczonych lwowskich i był nim senior wśród pracowników, wśród pionierów wrocławskiej nauki, mianowicie profesor Kazimierz Idaszewski. To on 15 listopada 1945 roku zainaugurował działalność Uniwersytetu i Politechniki we Wrocławiu. Przez wiele lat, tak naprawdę prawie 70, zwykło się mawiać we Wrocławiu, że tego dnia zostały wygłoszone dwa wykłady. Mówiło się, że profesor Idaszewski wygłosił wykład dla Politechniki, natomiast profesor Ludwik Hirschfeld wygłosił wykład dla Uniwersytetu. Z całą stanowczością i z odpowiedzialnością za swoje słowa mogę dzisiaj stwierdzić, zostało to potwierdzone wieloma badaniami, kwerendą szeroko zakrojoną, tych dwóch wykładów 15 listopada nie było. Profesor Hirschfeld swój wykład wygłosił 6 września 1945 roku. Był to wykład, można powiedzieć, o charakterze akademickim, skierowany do przyszłych studentów medycyny, wtedy jeszcze członków Straży Akademickiej. Skoro ten wykład był 6 września, to dlaczego jego nie można uznać za początek wrocławskich uczelni? Wszystko rozbija się o paragrafy, jakbyśmy powiedzieli, bowiem 24 sierpnia 1945 roku wydany został dekret, który powoływał do życia wrocławskie uczelnie. Nawet nie tyle powoływał, co przekształcał uczelnie niemieckie w polskie szkoły akademickie. Ale co ważne, ten dekret wchodził w życie dopiero 19 września, czyli formalnie 6 września we Wrocławiu uczelnie jeszcze nie istniały. Poza tym 15 listopada został przez władze uczelni wybrany celowo jako dzień inauguracji działalności tych dwóch uczelni. Raz, że miało to związek z Lwowem, dwa, miało to związek tutaj z Wrocławiem, bowiem wrocławska Alma Mater, Akademia, Uniwersytet Leopoldyński rozpoczął działalność i też świętował właśnie 15 listopada, a swoje korzenie miał w 1702 roku. Inauguracja obu uczelni zaczęła się, tak jak powiedziałam na wstępie, odbyła się 9 czerwca 1946 roku. Wtedy też zakończył się ten pionierski, organizacyjny okres obu uczelni. Ale tak naprawdę uczelnie wrocławskie działały i funkcjonowały troszeczkę inaczej niż chciała tego Warszawa, bowiem dekret z sierpnia 1945 roku mówił o tym, że we Wrocławiu będzie Uniwersytet Wrocławski i Politechnika Wrocławska. Jednak w grupie lwowskich uczonych powstał nieco inny pomysł. Oni widzieli te dwie uczelnie jako uczelnie działające pod wspólnym rektorem, w takiej wspólnocie akademickiej, w skrócie byśmy powiedzieli. Kulczyński mówił, że było to małżeństwo z rozsądku, które z czasem przekształciło się w małżeństwo z upodobania. Niekoniecznie było to zgodne z prawdą, chyba miało wymiar polityczny. Faktem jest jednak, że rzeczywiście względy praktyczne o tym decydowały, a także fakt, że także i przed wojną Śląski Uniwersytet Fryderyka Wilhelma i Wyższa Szkoła Techniczna przez kilka lat także funkcjonowały w takiej właśnie siostrzanej wspólnocie, byśmy powiedzieli. Jak dużo Lwowa mamy we Wrocławiu? Jak dużo akademickiego Lwowa jest w akademickim Wrocławiu? Odpowiedzi na to pytanie można by udzielać dosyć długo. Wystarczy przeanalizować wszystkie składy osobowe. Nazwisk lwowian znajdziemy tam bardzo dużo. Już na samym Uniwersytecie Wrocławskim wśród ponad 100, blisko, około można powiedzieć 100 profesorów zwyczajnych i nadzwyczajnych, prawie 70% stanowili przybysze z Lwowa. Na Politechnice Wrocławskiej profesorów było znacznie mniej, ale za to zdecydowana większość to byli właśnie lwowianie. Można powiedzieć, że to właśnie oni stanowili trzon powojennych wrocławskich uczelni. Takim wymownym przykładem niech będzie skład władz akademickich Uniwersytetu i Politechniki we Wrocławiu w roku 1946-47. Rektorem pozostawał profesor Stanisław Kulczyński, prorektorem do spraw uniwersytetu był Jerzy Kowalski, związany przed wojną z Uniwersytetem Jana Kazimierza, filolog klasyczny, natomiast prorektorem do spraw Politechniki pozostawał Edward Sucharda, były rektor Politechniki Lwowskiej. I co ciekawe, w 14-osobowej komisji senackiej uniwersytetu tylko dwie osoby nie pochodziły z Lwowa. Natomiast komisja do spraw Politechniki liczyła 7 osób, z czego 6 osób wywodziło się z kręgów lwowskich. Wspólnota akademicka Uniwersytetu i Politechniki we Wrocławiu trwała w zasadzie do prawie końca 1951 roku. Wcześniej Z uniwersytetu zaczęły odłączać się, usamodzielniać poszczególne wydziały. Tak powstał dzisiejszy Uniwersytet Medyczny, tak powstał dzisiejszy Uniwersytet Przyrodniczy, tak powstała dzisiejsza Akademia Wychowania Fizycznego. W zasadzie w kadrach tychże uczelni zawsze większość, w tych pierwszych latach oczywiście, stanowili lwowianie. Ale jeżeli przyjrzymy się też innym uczelniom, które powstały niemal równolegle albo nieco później, to także i tam odnajdziemy lwowian. Chociażby dzisiejsza Akademia Sztuk Pięknych. Jej twórcą jest dzisiejszy jej patron, czyli Eugeniusz Geppert. Co ciekawe, urodzony we Lwowie, ale wykształcony w ośrodku krakowskim. Akademia Muzyczna imienia Karola Lipińskiego również swoje powstanie zawdzięcza po części uczonemu związanemu z Lwowem, trochę z Warszawą, trochę z Poznaniem, a trochę z Toruniem, bo rzeczywiście ksiądz profesor Kazimierz Hieronim Feicht był bardzo mobilnym uczonym zarówno przed wojną, jak i po wojnie. On był pierwszym rektorem dzisiejszej Akademii Muzycznej. Dzisiejszy Uniwersytet Ekonomiczny, tu ciekawostka, bo przecież to jest uczelnia, która powstała jako wyższa szkoła handlowa, szkoła prywatna i została założona przez dwóch lwowskich właśnie prawników, przez profesora Kamila Stefkę oraz profesora Wincentego Stysia. Co dzisiaj przypomina nam we Wrocławiu o związkach akademickiego Wrocławia z akademickim Lwowem? Takich symboli w mieście, chociażby w przestrzeni publicznej mamy bardzo dużo, bo są to i nazwy ulic, i pomniki, i różne tablice, i nazwy sal. Oczywiście też istnieje pamięć, bo uczniowie, wychowankowie lwowskich uczonych kontynuują tę tradycję i przekazują ją następnym pokoleniom. Ale mamy dwa takie bardzo wymowne symbole tej jedności, tej łączności duchowej, intelektualnej właśnie z Lwowem. Z jednej strony są to berła lwowskie, te, które zostały wykonane w roku 1862, berła Uniwersytetu Lwowskiego, które przez rektora Edmunda Bulandy zostały ewakuowane przez wiele lat, znajdowały się w Krakowie, a od kilku, kilkunastu nawet już chyba można te berła oglądać w Muzeum Uniwersytetu Wrocławskiego, w sali, która nosi imię ostatniego polskiego rektora Uniwersytetu Jana Kazimierza, czyli w sali imienia Romana Longchamp de Berier. Komplet tych bereł tam jest prezentowany. Drugi bardzo wymowny znak tej łączności z Wrocławia z Lwowem to pomnik profesorów lwowskich, pomnik martyrologii profesorów lwowskich. Ten pomnik, który został odsłonięty 3 października 1964 roku jako pomnik uczonych polskich ofiar hitleryzmu. Co ciekawe, nie mógł zostać odsłonięty jako pomnik poświęcony uczonym lwowskim. Ale wszyscy wiedzieli, że to jest właśnie ten pomnik. Co powiedział profesor Stanisław Kulczyński, który dokonywał jego odsłonięcia?
Pomnik nasz jest wizją sceny, jaka rozegrała się 4 lipca 1941 roku pod ścianą śmierci w Piaskowni na Wólce we Lwowie. Jakkolwiek odległa jest ta chwila, pamiętam imiona i widzę oblicza kolegów moich i przyjaciół, którzy stanęli pod ścianą śmierci w Piaskowni Lwowskiej. Pamiętam słowa i myśli, które łączą mnie z nimi w jedno z najżywotniejszych środowisk naukowych w Polsce. Poznaję ich twarze i słyszę ich krzyk. Imieniem tych ludzi otwierałem 18 lat temu Uniwersytet i Politechnikę we Wrocławiu. Miałem ich mandat. Byłem jednym z nich. To właśnie ten pomnik, który dopiero w zasadzie od 1981 roku stał się miejscem bardzo jasno związanym z profesorami lwowskimi, bo wtedy dopiero można było umieścić tam tablicę z nazwiskami, wtedy można było tam umieścić urnę z ziemią z miejsca kaźni. To właśnie ten pomnik jest miejscem, w którym dzisiejszy Wrocław, współczesny Wrocław zaczyna świętowanie Dnia Nauki Wrocławskiej, Święto Nauki Wrocławskiej, 15 listopada, zawsze tam pod tym pomnikiem się rozpoczyna. Tam też udają się władze akademickie wrocławskich uczelni, żeby oddać hołd 4 lipca w rocznicę zbrodni. Tam udają się 1 października w dniu inauguracji roku akademickiego. Wrocławskie środowisko akademickie szczyci się dzisiaj tym, że ma lwowskie korzenie. I bardzo słusznie, bo rzeczywiście tak jest. Ale związek z Lwowem to nie tylko powód do dumy, ale także pewne zobowiązanie. Ponieważ ci, którzy przed 75 laty tworzyli tutaj we Wrocławiu polskie uczelnie, stworzyli je nie tylko w sensie materialnym, nie tylko odbudowali fizycznie, ale przede wszystkim wykształcili kilka pokoleń intelektualistów, wykształcili rzeszę następców. Dzisiaj my wszyscy jesteśmy winni im naszą pamięć, ale nie tylko piękne słowa wypowiadane w czasie jubileuszy. Jesteśmy im winni przede wszystkim nasze gesty. Jesteśmy winni im dbałość o ich spuściznę materialną, o ich spuściznę intelektualną. Musimy zadbać o miejsca ich spoczynku, musimy zadbać o to, by istnieli w świadomości społecznej, by istnieli w przestrzeni publicznej Wrocławia, ale przede wszystkim musimy zadbać o to, by kultywować na co dzień, w codziennym po prostu akademickim życiu te tradycje, które oni tu przeszczepili. Musimy wierzyć w te ideały, które im przyświecały w maju 1945 roku, kiedy tutaj do tego zagruzowanego Wrocławia przybyli. W roku jubileuszu 75-lecia objęcia Wrocławia przez polską administrację na ziemiach zachodnich i w roku 75-lecia polskiego środowiska akademickiego we Wrocławiu, cześć ich pamięci.